Dzień dobry. W tym odcinku o przycinaniu i przesadzaniu granatowca na wiosnę. Zapraszam do oglądania. Zaczynam od przygotowania stanowiska pracy. W oddzieleniu bryły korzeniowej od poprzedniej donicy pomaga mi stara piłka metalowa i dzięki niej łatwo wyjąć taką bryłę. Biorę trochę większą donicę od poprzedniej. Na dno wysypuję keramzyt, żeby był bardzo dobry drenaż. Później taka mieszanka perlitu, piasku, keramzytu i ziemi. I zaczynam czyścić bryłę korzeniową. Usuwam rękoma delikatnie to podłoże, które już nie ma składników odżywczych. Przez kilka lat nie była przesadzana roślina. Przycinam suche korzenie, usuwam te zeschnięte i tak, żeby już było na kolejne kilka sezonów. Przymierzam sobie do doniczki, jest ok. Tu widać z góry, jak wygląda ta bryła i już mam przygotowane gotowe podłoże. Ważne jest przepuszczalne podłoże. Ja używam ziemi kompostowej, w której jest dużo skorupek jajek, skorupek orzechów, które powodują, że już te podłoże nie jest bite. Możecie użyć ziemi normalnej kwiatowej, do tego piasku, perlitu dla rozluźnienia. Roślinę po posadzeniu przyciskam mocno i oczywiście należy obficie podlać. Ważna wskazówka, żeby nie sadzić głębiej niż rosła roślina poprzednio, żeby nie powodować chorób grzybowych pnia. Tak wygląda krzew przed przycinaniem. Postawiłam go na tle ciemniejszego żywopłotu, tak by było lepiej widoczne cięcie. Skracam grubsze gałązki, natomiast cienkie, delikatne, połamane usuwam. W naturalnych warunkach kwitnie i owocuje na nieprzycinanym krzewie, dobrze owocuje, natomiast u nas w naszych warunkach klimatycznych jest mniej słońca i prześwietlanie służy też, żeby jak najwięcej docierało promieni słonecznych do wnętrza korony. Odmiana granatu, którą posiadam, to Nana. Dorasta do około 1 metra wysokości, a ma kilkanaście lat. Nie wymaga corocznego przycinania. Właściwie rośnie jak takie drzewko typu bonsai. Doskonale nadaje się na balkony, tarasy, do domu, a zimą może być przechowywane na przykład w ciemnym pomieszczeniu, piwnicy, gdyż to jest potrzebne do prawidłowego kwitnienia i owocowania w kolejnym sezonie. Ja akurat obcięłam w tym roku, ale nie robię tego corocznie. Tu widać już, jak przycięty jest na gotowo krzew. Jeżeli będą przymrozki, wstawię do pomieszczenia, ale nie z tego powodu, że roślina może przemarznąć, uszkodzić, lecz po to, żeby przyspieszyć wegetację i szybciej powstały kwiaty, a później dojrzały owoce. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału.